Siemanko, z tej strony Smutas i mam konkurs do ogłoszenia na Matrixa. Yy, tak, na Matrixa. Yy, już pokazuję tą grę. Yy, czekajcie. O, na Matrixa. Jest to bardzo fajna gra. Yy, myślę, yy, macie czas, nie wiem, miesiąc? A dam wam miesiąc. Piszcie w komentarzach y, ten. Y, I lajkujcie, y, dajcie łapki w górę, czy w ogóle chcecie, żebym takie konkursy organizował. No i macie miesiąc na Matrixa. Nie no dobra, żartowałem. Y, dwa tygodnie. <laughs> Macie dwa tygodnie na Matrixa. No. Y, Matrix jest od szesnastu lat. Y, nie jest aż tak trudny. Y, są filmiki normalne, takie w rzeczywistości. Można być człowiekiem lub dziewczyną, no chłopakiem lub dziewczyną. Strzelają tam do was i tak dalej. Yy, no. No, jak nikt z was nie oglądał jeszcze Matrixa, to macie szansę. No. To komentujcie, subskrybujcie, siemanko.